Czas na łowy lumperiowe. Podjechałam właśnie do lumperii, w której dzisiaj po prostu jest istne szaleństwo. Jak ja tam widziałam, <laughs> co się dzieje na sklepie, to pomyślałam, ojeju, jak ja mam się, jakim cudem ja mam się dzisiaj wstrzelić w jakikolwiek odpowiedni moment do nagrywania. Ale stwierdziłam, że ja się nie będę wcale w nic strzelać, będzie co ma być. Jak będzie tłoczno i głośno, to będzie tłoczno i głośno. Jak będzie spokój, <laughs> to będzie spokój. Sprawdzam, czy wzięłam klucze. Chyba wzięłam. Zimny, mroźny dzień. Dzisiaj no mroźny nie, bo dwa stopnie są, czyli teoretycznie mrozu nie ma, ale odczuwalne jakby prawie. Także ja pędzę <laughs> do środka, żeby nie zmarznąć, chociaż i tak zaraz będę musiała wracać, bo mam pełen zawalony bagażnik samochodu rzeczami, które muszę zanieść do lumperii, ale to taki standard. Dzisiaj, jak widzicie, cena dnia pięćdziesiąt dziewięć złotych kilogram. Także zapraszam do oglądania. Spodnie mango, marynarka Gap. O, Levi's. O, widzicie? Od spodu są takie sznurki. O, o, siedemdziesiąt procent wiskoza, trzydzieści procent poliamid. Ja bardzo lubię takie. Jeany, diesel. To jest ten um, przywilej prowadzenia lumpeksu. A wiskoza, dziewięćdziesiąt siedem procent wiskoza, trzy elastan. Dlatego taka mięciutka. Wiskozowa koszula, wow. Dobra, pierwsza rzecz, która wisi na damskim, to jest rzecz akurat, która mi się podoba, więc myślę, że to jest warte, aby pokazać. Zobaczcie, to są takie spodnie mango. I ja Wam powiem, że ja sobie myślę, a nie, one będą na mnie za duże. Hmm. Miałam taką, że tak się wyrażę, nadzieję, że jest szansa, żeby to były na mnie, bo mi się naprawdę podobają. A jakbym założyła pasek? Może ja bym je przymierzyła. One są takie nie do końca całkiem długie i fajne mają wykończenie. Uff, nie do końca całkiem długie, ale powiedziałam. One mi się podobają na tyle, że wezmę je, ale cofnę się też po koszyk, bo koszyka zabrakło w moim posiadaniu i już oczywiście nie mam ich gdzie wrócić. Koszyk jest, jestem przygotowana. Marynarka Gap, ale taka nie w moim stylu. Taka granatowa, nie w moim stylu. Spodenki takie krótkie. O, Levi's. Hmm. Ale nie na mnie, bo to jest pięćset jeden. Ciekawe. Nie widziałam takich spodenek. Pierwsze co pomyślałam, że może ktoś sobie obciął. <laughs> Nie wiem, w lumpeksach jest wszystko możliwe. Może, ale może też są spodenki w sumie. Pewnie są. O, na przykład ta pruchówka, jak to się mówi, przeciwdeszczówka. Coś takiego, chociaż nie wiem, czy to jest przeciwdeszczowe, ale to jest coś, co bym mogła akurat nosić. Bo mi się podoba to, że tu ma taki ściągacz, aczkolwiek pytanie, czy ten ściągacz w ogóle Z takim ściągaczem, tak, o, widzicie? Od spodu są takie sznurki, o. I ona takiego fajnego kształtu nabiera. To mi się bardzo podoba. Missguided trzydzieści cztery, taki półgolfik. I to jest rzecz absolutnie na mnie, w moim stylu. Tylko tyle, że, tylko i aż tyle, że to jest takie krótkie, a ja raczej latem, nie, latem, zimą, no bo to jest taki półgolf, chociaż chyba, że na, bardziej na wiosnę to też by się mogło nadawać. O, siedemdziesiąt procent wiskoza, trzydzieści procent poliamid. Zaskoczenie, bo spodziewałam się, że to będzie raczej poliester czy tam poliamid, coś takiego, a tutaj siedemdziesiąt procent wiskozy. Nie no, jest mięciutki, jest mięciutki. Jak myślicie? Kolor absolutnie mój. Ładny jest. Tylko krótki jest. Musiał być spodnie z wysokim stanem, bądź spódnica. No i goły brzuch raczej, no bo to będzie wychodzić, nie? A przymierzę, zobaczę. W sumie to zobaczę. O, na przykład ta spódnica mi się podoba, ja już ją kojarzę, widziałam już ją. Leczka, ale ładna jest. Naprawdę jest, ten krój jej jest super. Bardzo mi się podoba ta spódniczka. Ja bym, nawet jakby była w moim rozmiarze, to jej nie kupiła raczej, bo te takie, no jak to nazwać, te, teraz mi słowa brakuje, ale tu mam rzecz, która by mogła być absolutnie dla mnie i może jest, bo chociaż ja kojarzę taką spódniczkę u siebie w swoim posiadaniu, ale zobaczcie, jak ona się pięknie mieni. O, teraz widać. To jest Mojito rozmiar X S. Ja bardzo lubię takie spódniczki, bo one są bardzo wygodne, bo to jest taki, taka dzianinka, nie? One są rozciągliwe, ładnie się prezentują, super długość jest tej spódnicy, więc myślę, że może warto przymierzyć jak najbardziej. Kurtka nie w moim stylu, Jean-Paul sweter. Nie ten sweterek, o, ten sweterek, już tak, ale tak myślałam akryl, więc nie, nie chcę. Nie chcę. Ale podoba mi się ogólnie jako sweterek, dlatego Wam pokażę. Ładny, nie? Wzięłybyście go? Biorąc pod uwagę skład, mam na myśli pod tym kątem, pytam. Jakby wam się oczywiście podobał. Nie no, ja sama bym wzięła, jakby mi się podobał pewnie. Jeany, diesel. Mhm, diesel, jeansy. Takie jasne jeansy. To są rurki? No, takie proste bardziej. Pull and Bear, taka katana, ale niekoniecznie. O, Asosik. T-shirt, ale to jest M K. Fajny, ale o, nitka się jakaś ciągnie. Ale ja ostatnio sobie taki podobny kupiłam, tylko w sumie biały bardziej. Mięciutkie to jest. Fajna jakość. Ja lubię Asosa. Wy już wiecie, że ja lubię Asosa. Kiedyś, jak jeszcze nie kup-, nie ubrałam się w lumpie, to zdarzało mi się wejść na stronę i coś kupić. <laughs> Nie powiem, że nie. Gino Marcello. Ojej, jak to pięknie w ogóle brzmi. Ej, to jest chyba męskie, to chyba nie powinno tu wisieć. Mega ładny sweter męski. I L K, ale nie wiem, czy w taki tak zwany, jak to się mówi, serek, czyli faunek. Tą nazwę znam bardziej. <laughs> Czy mój mąż? Mm-mm, chyba nie, on chyba nie bardzo takie lubi, nie?
Chyba niekoniecznie. pięćdziesiąt procent wełna, pięćdziesiąt procent akryl. Fajnie, że w połowie wełna. To już jest rzecz, nad którą można się zastanowić, ale on to chyba, chociaż on ostatnio zaczął nosić też swetry z koszulą. Hmm, swetry z koszulą. Jakby tak kołnierzyk wychodził spod takiego, spod takiego. No teraz tak to analizuję i myślę sobie, że może bym go wzięła. Pokazała mu. Przecież mogę. To jest ten um, przywilej prowadzenia lumpeksu, <laughs> że mogę go wziąć, bo pokazać, przymierzy, zobaczy i wiecie, bo ja niestety nie mam szans na to, ażeby on tutaj przyszedł, dlatego że my, jak to oglądacie, to prawdopodobnie jesteśmy w Chinach. Tak myślę, bo do Chin już lecimy pojutrze. A aktualnie Daniel dzisiaj jest w Niemczech. W ogóle ostatnie dni, powiem Wam, były szalone. W ogóle ostatni czas jest naprawdę u nas bardzo dużo się dzieje. Jakby zawsze się dużo działo. Fajne spodnie, zobaczcie. Ta metka wygląda, jakby było to coś naprawdę mega, mega cool pro. Nawet z ciekawości zobaczmy. O, pięćdziesiąt dwa procent wiskoza, czterdzieści trzy procent poliester. dwadzieścia sześć to jest dla mnie rozmiar. Ale chyba niekoniecznie to jest moja rzecz, nie? Ja dzisiaj jestem tak na luźno. Chyba niekoniecznie. Mamy sweter świąteczny, który niedawno kupiłam. Oczywiście, kto by pomyślał, że to z lumpeksu. Akurat spodnie nie są z lumpeksu. Naprawdę rzadko mi się zdarza, że coś nie mam z lumpeksu. Wiem, że przeskoczyłam z tematu, ale zaraz do niego wrócę. Ale te kupowałam akurat w H and M, jak jeszcze bardziej częściej się ubierałam w lumpka, w, w sieciówkach, rzadziej w lumpkach. Buty. No, buty to jest ciekawe, to jest ciekawa rzecz. Skąd ja je mam? Chyba z jakiejś sieciówki też typu Bershka, ale w ogóle tego nie pamiętam. Torebkę za to, którą mam ze sobą. Nie wiem, czy widziałyście na początku nagrania. To jest akurat z lumpeksu też. Taka stylówka dzisiaj, do tego kucyczek na luzie. Fajnie tak się czuję, cozy. O, właśnie babcia napisała. A, dzwoni. Okej. Kontynuując, bo niewiele mi czasu zostało, bluzeczka ładna, ale nie dla mnie. Ten odcinek nie będzie długi i dobrze, dla każdego coś dobrego. <laughs> O, a ta mi się koszula podoba, M K. Czy to jest bawełna? Taka biała, prosta. A wiskoza, dziewięćdziesiąt siedem procent wiskoza, trzy elastan. Dlatego taka mięciutka. Wiskozowa koszula, wow, taka biała. Jaki to jest rozmiar M? No to jest super rzecz. Mięciutka, przyjemniutka. O, jaki trencz piękny. Dzień dobry. Jaki piękny trencz, rozmiar S Zara. To jest akurat Wow. To jest, kurczę, wam powiem coś mega. To mi się bardzo podoba. Z czego to jest zrobione? pięćdziesiąt dwa procent bawełna, czterdzieści osiem procent len. Tak myślałam. Czyli pół na pół bawełna z lnem. No. Kolejny zar, z Zary sweter, który mi się mega spodobał. I mamy tutaj siedemdziesiąt procent wiskoza i trzydzieści procent nylon. Taki elegancki. Taki, wiecie, przekładany tutaj i wiązany. Mimo że M K, to ja myślę, że bym go przymierzyła, bo to jest taki piękny, głęboki granat. Śliczny, bardzo mi się podoba. Co? Tak się skradacie? Nie przeszkadzacie mi. <laughs> No ludzie. O, t-shirt for F. Ładny, bardzo. Stan nienaganny, totalnie. Mega. Kurczę, taki sportowy, fajny. No nie, nie dla mnie, to nie jest rzecz dla mnie, wiecie, że ja to tak, takie. Jeszcze napis, no czasem, czasem wezmę, no nie ma co ukrywać, bo jak mi się coś bardzo spodoba. Ale tak jakbym miała wybierać t-shirt sto procent bawełna, no, to ja bym wolała bardziej zabudowany tutaj dekolt i bez tego napisu cztery F. cztery F, przepraszam, to jest polska firma. Kiedyś tak mówiłam, no i tak mi już zostało. <laughs> O, Monari kurtka. To jest super rozmiar trzydzieści sześć. Taka pikowana, to mi się bardzo podoba. No, to tak. Mhm, to bardzo tak. Tutaj H and M, taka bluzeczka też bardzo ładna. Taka elegancka. United Colors of Benetton. Sweter szary, fajny. osiemdziesiąt cztery bawełna, jedenaście poliamid, pięć elastan. Fajny, ale nie ma rozmiaru, on jest chyba raczej taki luźny. Dość mocno. Fajnie to by wyglądało do jakichś moich albo leginsów po domu, do t-shircika, bo tutaj też fajnie by wyglądał zabudowany dekolt. Do tego jakby taką warstwowość, wiecie, zrobić. Taki dzisiaj mamy tutaj spokojny vibe, bo wczoraj włączyłam taką a la piano Mex. I dziewczyny weszłam tutaj, dziewczyny takie znużone i mówię, słuchajcie, wy nie musicie tego słuchać. Czujcie się swobodnie. Ja to lubię taką muzykę, mnie taka muzyka wycisza, ja jestem przebodźcowana, więc też potrzebuję czegoś takiego, bo właśnie w nawiązaniu do tego, co przerwałam, to fajny sweter, co? Widziałyście, że on jest taki cały w takie dziury? Mega klimat, nie? No to naprawdę w podróży mamy bardzo dużo. Dopiero co wróciliśmy z, ze Szwajcarii, w której byliśmy dzień wcześniej, w sensie byliśmy w Hiszpanii. Z Hiszpanii wracaliśmy przez Szwajcarię do Polski. Byliśmy łącznie pięć godzin, tylko po to, żeby się spakować i dwie godziny przespać. I znowu jechaliśmy, tylko że już na kołach, a nie samolotem do Szwajcarii. W międzyczasie pobytu w Szwajcarii Daniel leciał do Polski, a byliśmy tylko na cztery dni. No tak, bo od czwartku do niedzieli. Dzień dobry. A w międzyczasie i tak Daniel musiał polecieć do Polski i um, dzisiaj na przykład, jak ja jestem tutaj, to... O, fajne spodnie Massimo Dutti, mega fajne.
To on poleciał do Niemiec, z których wraca jutro, a pojutrze lecimy do Chin. Ej, fajne to jest. Te spodnie są super, ja je przymierzam. Przejrzę sobie tak jeszcze na szybko i pójdziemy do przymierzalni, bo ja też muszę jechać po babcię. Dlatego mówiłam, że ten odcinek nie będzie jakiś super turbo długi, ale właśnie ja wolę tak też balansować między tym, bo ostatnie to potrafiło być naprawdę tak długie. Ostatnio to w ogóle chyba jakiś... Mm, miałam rekord, z tego co pamiętam, zarąbista spódniczka, zobaczcie. Zarąbista spódniczka, to jest jakaś marka Envili, coś takiego. Ja sobie dzisiaj paznokcie akurat jestem w trakcie, że tak powiem, robienia. <laughs> Ściągałam, obcinałam skórki, paznokcie i będę miała dzisiaj nowe, ale nie zdążyłam jeszcze zakończyć tego procesu, więc dopiero po powrocie do domu on się odbędzie. Calvin Klein jeans, jeany, takie o, fajne. Sukieneczka jakaś, Pretty Little Thing, czerwona taka. Kolejna też. Uuu, to też mi się podoba. To jest przód. Fajna, bo długa, ja lubię takie długie. Tu dalej mam, metka jest wycięta, a znaczek jak Ralph Lauren. Więc albo jakiś fake, albo, albo Ralph, nie wiem. Jakość raczej bawełna, więc nawet jak fake, fake to dobry, dobry fake. Chociaż czasami jak jest metka, to też nigdy nie wiadomo. Dobra, to myślę, że czas przymierzyć te kilka rzeczy i zobaczymy, co się tutaj uda nam dorwać z tego, czy coś nam nada. Fajnie by było, jakby wiecie coś do widzenia. Fajnie by było, jakby się nadały, wiecie co, te chyba najbardziej te spodnie Massimo Dutti, bo tak one mi się spodobały. Na ile wy je widziałyście? Wiele już przymierzałam spodni w lumperii Massimo Dutti, bo naprawdę sporo ich mamy, ale te chyba najbardziej aktualnie skradły moje serce, więc zobaczmy, czy się nadają dla mnie. Powiem Wam tak, moje drogie. To nie jest moja długość. Już Wam pokazuję konkretnie, co mam na myśli. Może tak na szerokim, o. To nie jest moja długość i jeszcze o ile by mogły się nadać do takich butów, jak mam dzisiaj, bo to nawet całkiem spoko wygląda, to niestety moje uda nie pozwalają mi na to, aby je wziąć. Musiałyby być rozmiar większe. Tutaj super, tutaj leżą idealnie, tutaj mam luz, mam oczywiście rajstopki pod spodem, więc też jest troszeczkę inne odczucie niż jakbym ich nie miała. Aczkolwiek, no, czuję, jak mi się tutaj, znaczy widzę, jak tutaj mi się robi coś takiego, czego nie lubię, jak mi się robi. Mam tu takie poczucie wtedy, że mi to uwypukla moje uda, więc to nie jest <laughs> rzecz dla mnie. Ja przy okazji Wam powiem, że będę się teraz od... Właściwie już mam drenaż, aparat do drenażu limfatycznego w domu, ale jeszcze z niego nie miałam czasu niestety skorzystać, chociaż już leży tydzień, dwa, nie wiem ile. Dostałam od rodziny aparat do drenażu limfatycznego i to nie taki jakiś tam zwykły aparat, tylko taki medyczny, więc no mam nadzieję, że trochę gdzieś tam wesprze moją lipoedemę, bo mam bardzo pozytywne efekty po suplementacji. Znaczy ja generalnie nie jestem po, bo suplementuję się cały czas, ale ogólnie w związku z suplementacją i jakimiś tam różnymi innymi rzeczami, które wdrożyłam, aby gdzieś tam minimalizować skutki lipoedemy, skutki, no, no łagodzić, gdzieś tam sobie pomóc po prostu. No i jednym z nich jest teraz będzie, jest, będzie <laughs> drenaż limfatyczny, więc może to też gdzieś tam trochę te nogi moje wysmukli, zobaczymy, <laughs> zobaczymy. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby nie bolały, żeby nie były takie obciążone, żebym nie czuła takiego obciążenia, no i dużo różnych takich rzeczy, żeby one podobno też trochę redukuje celulit, więc zobaczymy, może to też coś tam wesprze na to. Może jeżeli, jeżeli coś by faktycznie wpłynęło na efekt, na, w sensie na wygląd, to może gdzieś tam ta moja dysproporcja między talią a nogami się zmieni. Zobaczymy, ale tak czy siak najważniejsze jest to, żeby po prostu mi ulżyć. To jest takie dla mnie najważniejsze, żeby się wydarzyło. Taki jest cel tego <laughs> podstawowy, najważniejszy. Więc no cóż, te spodnie niestety nie. Zobaczcie, jak się prezentują z tyłu. Mega są. Naprawdę mi się bardzo podobają. Z tyłu jeszcze wyglądają lepiej niż z przodu. <laughs> Będę chodzić tyłem, wszystkim się będę pokazywać tyłem. Ale mam jeszcze dwa doły, więc przymierzamy dalej. Nie pozostaje mi nic, jak sobie tak po prostu westchnąć, tak. <sighs> Zobaczcie, te spodnie. Jakie one są na mnie wielkie tu. Jakie one są na mnie wielkie tu. No, no ogólnie to są na mnie to, totalnie za duże spodnie. No to jest M K chyba, z tego co pamiętam, Bershka. A tu opinają mnie na udach. No to się w ogóle do niczego nie nadaje. Jak to wygląda? To nie wygląda dobrze. To nie, to nie wygląda dobrze. Ogólnie nie bardzo podobny jest krój tych do tych Massimo Dutti, ale jeżeli chodzi o rozmiar, no to po prostu nie są spodnie dla mnie. Te spodnie są jednak mango. Wydaje mi się, że przed chwilą powiedziałam Bershka, albo tylko pomyślałam w głowie. <laughs> Nie wiem, jeżeli tak, to sprostowuję. A jeżeli chodzi o tę spódnicę, to ona ogólnie jest super, ale to totalnie nie jest moja długość. Oczywiście nie patrzcie na to. Teraz wygląda jak taka sierotka. Jezu, to kombo z tymi butami, no to naprawdę to <laughs> wspaniały widok, ale ogólnie to nie podoba mi się ta długość. Mi się nie może spódniczka kończyć w tym miejscu. Najbardziej takim newralgicznym miejscu. Absolutnie nie czuję tego. Jeżeli chodzi o tył, no to jest jeszcze w miarę spoko, ale to niestety nie jest spódniczka na mnie, ale nie żałuję, bo mam podobne, mam podobne i tak po prostu chciałam sobie zobaczyć, Dla fabuły <laughs> tę spódniczkę, bo a nuż widelec. Ja lubię przymierzyć, jak mi się coś spodoba, to warto przymierzyć. Chociaż akurat dzisiaj przestrzeń czasowa nie jest do tego odpowiednia i często tak jest, że gdzie przychodzimy do sklepu i nie przymierzamy, bo nie mamy czasu albo nie możemy z różnych względów. No, ale jeżeli jest taka opcja, jak już wzięłam, to wolę przymierzyć. Zawsze wolałam w sumie, jak robiłam zakupy gdziekolwiek, gdziekolwiek byłam. Wiecie, że ja rzadko się zdarzyło gdzieś tam, że nawet w odcinkach, że nie przymierzyłam. No, tak mam. I ogólnie mi się bardzo podoba. Wygląda to absolutnie pięknie, prawda? Pasuje mi ten golf, no ale tak jak mówię, on jest krótki, to jest crop top, więc wysoki stan. Te spodnie, które mam na sobie, też mają wysoki stan. I, i tak jest prześwit, więc to już się nadaje tylko na taką późną wiosnę, jak jeszcze jest troszeczkę chłodnawo, ale już jest ciepło, że mogę mieć już odkryty brzuch, ale jeszcze noszę półgolf i długi rękaw. Zobaczmy jeszcze, jak on wygląda z tyłu. A, zobaczcie, ja sobie do Was mówię, mam nadzieję, że mnie w miarę słyszałyście chociaż. Nie wzięłam mikrofonu. Zobaczcie, jak ona wygląda z tyłu. Ładnie wygląda. Spoko. Podoba mi się bardzo. Jest jakościowy. Czuć, że to jest wiskoza. Faktycznie, jak mam teraz go na sobie, to mi jest bardzo milutko. Bardzo milutko, nawet bym powiedziała, że bardzo, bardzo milutko. I tutaj też mam śliczny sweterek, ale widać, że to jest emeczka i też wiskozowy, bo jest tutaj taki troszeczkę za luźny. Ogólnie mi się podoba bardzo ten krój. Jest elegancki, super. Nie do tych jasnych spodni kompletnie to nie pasuje. Tutaj z tyłu go sobie tak przewiązałam i fajne jest też to, że można sobie tutaj regulować to. Długość rękawka też mi się podoba, ja lubię takie. Wszystko jest ja tak, poza tym, że to jest M K i, i czuję to, że to nie do końca tak leży, jak powinno leżeć. Jakby to była S K, to akurat bym, to akurat bym bez wątpienia wzięła. Zobaczyłam, że w poprzednim <laughs> ujęciu znowu zapomniałam mikrofonu, ale sprawdziłam i raczej mnie słychać. Wiecie, po co ja wracam? Wiecie, gdzie ja odwiesiłam ten Daniela sweter, co ja z nim zrobiłam? Przecież ja go oglądałam. Co ja z nim zrobiłam? On tu gdzieś wisiał, nie? Nie mogę go znaleźć. A jest, dobra, wisi, jest. Jest, ja go wezmę, pokażę mu i jak mu się spodoba, to będzie miał fajny sweterek, a jak mu się nie spodoba, to wróci na sklep. Pokażę Wam jeszcze na wyjściu tą torebkę, co Wam powiedziałam, że mam ze sobą. Może ją kojarzycie. Właśnie sprawdzałam nawet, czy nie ma jakichś tutaj danych wrażliwych, bo ja rzeczy od kuriera w torebce. <laughs> Buziaczki, pa pa! <laughs> Mam, ale nie ma, więc tak, to jest oto ona. Ja już jestem ubrana i wychodzę, a tam już jest ciemność, widzę ciemność, więc zakończam tutaj. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas. Tak właśnie będę z przyjemnością sobie z Wami takie przeglądy robić, bo przecież jak ja bym miała cały sklep przechodzić za każdym razem, to to jest taki idealny złoty środek, żeby sobie taki jeden taki stojaczek, może dwa czasem, zobaczymy, jak będzie możliwość przejrzeć. Dajcie znać, która z tych rzeczy, które przymierzałam.
O, ale super, to jest taka naklejeczka, zobaczcie. Wchodzisz do świata stylu, który nie kosztuje fortuny. Cute, nie? Która z tych rzeczy Wam się najbardziej podobała i jak zawsze zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robicie. Subskrybujcie dobre wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Do następnego! Bye bye! Do zobaczenia w Lumperii!